To jest moja woda magnetyzowana. Jak zrobić tą wodę? Pokrótce powiem, że tutaj są do tej butelki przyczepione magnesy ferrytowe. Tu jest 8 sztuk takich magnesów o średnicy jakieś półtorej centymetra. I teraz tak pokrótce mówiąc, magnesy trzeba określić, który jest biegun północny, który południowy. Tu, gdzie dotykam na wierzchu butelki, jest północny biegun. I do takiej butelki wlewam wodę kranową, po czym magnetyzuję w taki sposób, że w stronę północną, jeśli chodzi o biegun Ziemi, ustawiam tą butelkę magnesem północnym w stronę północy i pozostawiam na 12 godzin. W ten czas ta woda jest namagnetyzowana, jest bardziej tak jakby miękka, ale to zapraszam do obejrzenia moich filmików na ten temat, które są na kanale.